Królowa Małgorzata II abdykowała. Niech żyje król Fryderyk X. Tymi słowami premier Danii Mette Frederiksen proklamowała dzisiaj nowego monarchę Danii, Fryderyka X. Zapraszam Was na odcinek właśnie o tym historycznym wydarzeniu. Byłam na miejscu, widziałam to wszystko na własne oczy i dzisiaj, zaledwie kilkadziesiąt minut po powrocie do domu, nagrywam dla Was relację. Cześć, nazywam się Anna Orkisz i jestem Waszą przewodniczką po królewskich tematach i dramatach. Dzisiaj nadaję niemal na żywo z Kopenhagi, gdzie dosłownie kilka godzin temu skończyły się uroczystości proklamacyjne, a właściwie uroczystości zmiany na tronie duńskim. Królowa Małgorzata II abdykowała, na tronie duńskim jest nowy monarcha. Wszystko Wam dzisiaj opowiem, jak to wyglądało. Mam dla Was także wiele filmów, klipów z tego wydarzenia, ponieważ miałam okazję właśnie pod pałacami dwoma być i je dla Was nakręcić. Bardzo dziękuję Marcie i Kamili za postawienie mi kawy i za wsparcie projektu Po Królewsku. Jeżeli Wy też macie ochotę mnie wesprzeć, link do postawienia mi kawy zawsze znajduje się w opisie. 14 stycznia 2024 roku niewątpliwie przejdzie do duńskiej historii. Tak jak 52 lata temu, w 1972 roku, dzisiaj proklamowanego kolejnego duńskiego monarchę. Proklamowano, czyli właściwie co zrobiono. Dzisiaj się wszystkiego dowiecie. Po tym jak królowa Małgorzata ogłosiła swoją abdykację w swoim noworocznym przemówieniu, w sylwestrową noc właściwie w duńskich domach nie było innego tematu niż zmiana na duńskim tronie. Wtedy powiedziała, że abdykuje z dniem 14 stycznia, czyli dokładnie w 52. rocznicę swojego wstąpienia na tron. I dzisiaj miało to miejsce o godzinie 14. Królowa Małgorzata podpisała w zamku Christiansborg, w którym mieści się m.in. duński parlament, akt swojej abdykacji, a następnie, czy właściwie tym samym, nowym władcą Danii stał się jej syn, Fryderyk X. Po tym jak wiadomość o zmianie monarchy w Danii gruchnęła tak naprawdę na całym świecie, sama dostałam wiele wiadomości, czy będzie koronacja, jak wygląda w Danii koronacja. Słuchajcie, w Danii nie ma koronacji. To nie jest tak jak w Wielkiej Brytanii, że król jedzie do jakiegoś wielkiego kościoła, zakładana jest na głowę korona, następnie wraca, wszyscy mu wiwatują i wychodzi na balkon w tejże koronie. W Danii jest proklamacja. W Wielkiej Brytanii technicznie też, która ma miejsce zaledwie dzień lub dwa po śmierci poprzedniego monarchy. Jednak w Wielkiej Brytanii to zaledwie kawałeczek, tak naprawdę taki wycinek z całego tego długiego cyklu zmiany monarchii. W Danii to jest taki punkt kulminacyjny.
Proklamacja, czyli nowy monarcha zostaje oficjalnie ogłoszony całemu narodowi. W przypadku Danii tym ogłaszającym, że Dania ma nowego króla, jest właśnie tradycyjnie premier. 14 stycznia tłumy wyszły na ulicę Kopenhagi. Szczerze mówiąc, ja w Kopenhadze nigdy takiego tłumu nie widziałam. Ludzi było mnóstwo, nie znalazłam jeszcze oficjalnych danych, ile zebrało się sympatyków czy w ogóle gapiów na ulicach Kopenhagi, ale naprawdę tłumy były nieprzebrane. Ja miałam okazję być około godziny 12:30, czyli to było mniej więcej 2-3 godziny przed tym, co miało się wydarzyć przed zamkiem Christiansborg i udało mi się zająć całkiem niezłe miejsca. Potem na zdjęciach z drona zobaczyłam, że ludzi było dużo, dużo więcej i właściwie po horyzont, nawet na mostach, z których tak naprawdę już nic nie dało się zobaczyć, stali Duńczycy i obserwowali ten historyczny moment. Wszyscy oczywiście z obowiązkową duńską flagą w ręku. Przed godziną 14 zarówno jeszcze wtedy królowa Danii Małgorzata, jak i ówczesny następca tronu i księżna Mary wyjechali ze swoich rezydencji w pałacu Amalienborg i ulicami zatłoczonej Kopenhagi pojechali do Christiansborg. To jest taki dystans około kilometrowy, może 1,5 kilometra, który pokonali w orszakach. I właśnie o 14, kiedy już wszyscy byli zebrani w Christiansborg, podpisano ten historyczny akt abdykacji. Następnie królowa Małgorzata szybciutko wróciła do Amalienborgu i oglądała proklamację syna w telewizji. Fryderyk razem z rodziną zostali w zamku Christiansborg i czekali na godzinę 15, kiedy odbyła się proklamacja. Najpierw do zgromadzonego tłumu na balkon wyszedł Fryderyk. Był on gromko powitany, wszyscy byli bardzo podekscytowani, a sam Fryderyk niezwykle wzruszony. Już wtedy ocierał pierwsze łzy wzruszenia pod oczu swoimi białymi rękawiczkami i było to naprawdę widać już z oddali. Chwilę później dołączyła do niego premier Danii Mette Frederiksen, która po wygłoszeniu takiego krótkiego przemówienia, czy właściwie oświadczenia, właśnie proklamacji, 4 razy obwieściła, że królowa Małgorzata abdykowała, a nowym królem Danii jest Fryderyk X.
Hendes Majestæt, Dronning Margrethe den anden, er abdiceret. Længe leve Hans Majestæt, Kong Frederik den 10. Hendes Majestæt, Dronning Margrethe. Hurra!
Chwilę później sam Fryderyk, nowy król, wygłosił przemówienie. Nadal niesamowicie wzruszony, podziękował swojej mamie i podkreślił, że na pewno będzie zapamiętanym duńskim monarchą, a także opowiedział chwilę o swojej roli, o tym, jak widzi swoją rolę jako króla. Podkreślił, że chce być królem, który jednoczy, a jego mottem będzie związany, zaangażowany dla Królestwa Danii. Tutaj to zaangażowanie i to połączenie całego społeczeństwa jest dla niego bardzo ważne. Podkreślił także, że będzie potrzebował dużo wsparcia w swojej roli, zarówno od kochanej małżonki, rodziny, jak i całego narodu. Chwilę później do nadal poruszonego Fryderyka, naprawdę on, no taki płaczek, no, był bardzo, bardzo, bardzo poruszony, bardzo wzruszony, dołączyła jego żona, już oficjalnie duńska królowa Maria, a także ich czwórka dzieci. Następca tronu już, książę Christian, Izabela i dwójka młodszych, czyli Vincent i Josephine. Razem w czwórkę przez długi czas machali z balkonu. Zresztą pięknie się ubrali, wszyscy wyglądali fantastycznie, biało, czerwono, granatowo. Także tutaj też te duńskie kolory, czyli biały i czerwony, były zachowane. Kiedy rodzina po raz drugi weszła na balkon, można powiedzieć na bis, doczekaliśmy się czegoś, czego w sumie chyba się nie spodziewaliśmy, a co poruszyło wszystkich i uradowało nie tylko zgromadzonych przed pałacem, ale także przed telewizorami, a myślę, że przede wszystkim wydawców jutrzejszych gazet i serwisów internetowych, a mianowicie pocałunku. Pocałunku nowego króla i nowej królowej Danii. Pocałunek był, no powiedziałabym, mało proklamacyjny, a wręcz bardzo ślubny, tym bardziej, że Maria była ubrana w białą płaszczosukienkę. Rodzina królewska wracała do swojego pałacu Amalienborg w pełnym orszaku. Nowy król i nowa królowa oczywiście w karocy. Także wiele osób wiwatowało im po drodze. No, niesamowite, naprawdę niesamowite wydarzenie. Były także trąbki, konie, no pełen blichtr, tak? Było naprawdę po królewsku. Kiedy dotarli do pałacu, do Amalienborgu, dość szybko wyszli na balkon. Na balkon już w swojej rezydencji. I to był moment, na który też wiele osób czekało, jednak te balkonowe momenty są naprawdę specjalne. Tutaj obyło się już bez takiego dużego buziaka, ale rodzina królewska pozdrowiła wszystkich zgromadzonych przed pałacem Amalienborg. Te oficjalne uroczystości niemal dobiegły wtedy końca. Potem ja sama dołączyłam pod Amalienborg, dlatego że ja byłam cały czas przed Christiansborg. Wszystko, co opisuję, no może oprócz tego, co działo się w środku, widziałam na własne oczy. Czasami miałam lepszy widok, tak na przykład jak na balkon podczas proklamacji, czy na przejazd powrotny króla i królowej. A czasami miałam gorszy widok, dlatego że tłum był naprawdę nieprzebrany, a na przykład nie było żadnych barierek. To jest taka różnica w stosunku do tego, jak wyglądają uroczystości w Londynie, w Wielkiej Brytanii. I czasami tak wąska była na przykład ulica czy droga, po której jechały powozy czy konie, że tak naprawdę nawet z nie tak dalekiej odległości pomiędzy ludźmi niewiele dało się zobaczyć. Jednak atmosfera przed Christiansborg, to jak wszyscy machali flagami, śpiewali hymn i to wielokrotnie hymn Danii był intonowany. Cieszyli się, robili zdjęcia, ale także robili imprezę. No, koło mnie kilkukrotnie widziałam właśnie imprezkę, różne napoje też wysokoprocentowe, grzańce i inne, także no, Duńczycy się cieszyli, świętowali. Było <laughs> bardzo mroźno i wszyscy koszmarnie przy tym wszystkim zmarzli, no bo kto to widział taką wielką plenerową imprezę robić w styczniu? Około godziny 16, kiedy już niestety rodzina królewska zeszła z balkonu, ja dotarłam pod pałac Amalienborg. Mówiłam, że to jest około kilometr chyba, czy półtora kilometra dystansu pomiędzy jednym a drugim zamkiem. I czekaliśmy na ostatni moment tego dnia, czyli przeniesienie królewskich sztandarów. W Danii właśnie takie królewskie sztandary zawsze są oczywiście w posiadaniu monarchy i było uroczyste przeniesienie sztandarów z części pałacu, w której rezyduje królowa Małgorzata, do części pałacu, w której rezyduje król Fryderyk, obecny król Fryderyk. Wszyscy jeszcze mieli nadzieję, że po tym wydarzeniu po raz kolejny rodzina królewska wyjdzie na balkon, ale niestety zawiedliśmy się i mogliśmy jedynie zadowolić się fajerwerkami, wielkim pokazem fajerwerków, który odbył się o godzinie 18. Ja widziałam kątem oka, ponieważ jeszcze wtedy byłam pod pałacem, że ktoś wchodzi na dach. Na dach pałacu i ogląda fajerwerki. Potem dowiedziałam się z Instagrama, że to byli członkowie rodziny królewskiej. Z tego dnia zapamiętam dwa momenty, w tym jeden miałam okazję zobaczyć na żywo. Ten, którego nie miałam okazji zobaczyć na własne oczy, to był moment podpisywania abdykacji przez królową Małgorzatę II. Widzimy na nagraniach, jak była niesamowicie poruszona, wzruszona. Siedzący koło niej Fryderyk także był niezwykle poruszony. Oni po prostu razem tam siedzieli w takim ogromnym wzruszeniu. Kiedy królowa Małgorzata wstała, jej wnuk Krystian, już wtedy następca tronu, przyniósł jej laskę, żeby mogła się podeprzeć. Ona wskazała miejsce właśnie swojemu synowi, to miejsce, na którym przed chwilą siedziała. Następnie stanęła za nim i powiedziała: Boże, Boże, chroń króla, i opuściła pokój.
To było niezwykle <laughs> przejmujące. Drugim momentem było to ogromne wzruszenie Fryderyka na balkonie. On już jak tam wyszedł, to miał całe podpuchnięte czerwone oczy i to, ile razy on wycierał łzy, ocierał sobie tutaj oko, śmiał się. Widać było, że w pewnym momencie zeszło z niego to ciśnienie i on zaczął się po prostu tym cieszyć, zaczął się tak niesamowicie uśmiechać, dziękować, kłaniać się. No, było to naprawdę niesamowite i ja widziałam to przed chwilą po prostu na nagraniach, ale wcześniej widziałam to na żywo i było czuć tą niesamowitą energię od niego. Mimo tego, że nie widziałam rysów jego twarzy, to jego mowa ciała mówiła, jak przejęty jest. No, to było cudownie w ogóle w czymś takim uczestniczyć. I tym samym Dania ma nowego monarchę. Małgorzatę II zastępuje na tronie Danii Fryderyk X. Jest także nowa królowa, królowa Maria i zaledwie 18-letni następca tronu, książę Krystian. I to właśnie królowej Marii poświęcę kolejny odcinek po królewsku, także już zapraszam do subskrypcji mojego kanału na YouTube albo obserwowania mojego podcastu. Proszę Was o zostawienie łapek w górę i komentarza, ponieważ to naprawdę pomaga moim filmom i mój kanał dzięki temu może docierać do nowych widzów, rozwijać się i będę mogła dla Was przygotowywać jeszcze lepsze materiały. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia.